Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.
Rozmowa dnia, wiceprezydent Gorzowa Iwona Olek jest z nami. Dzień dobry, pani prezydent.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Zacznijmy od dobrej informacji. Mówimy o tym już na antenie Radia Gorzów od jakiegoś czasu, aczkolwiek mamy nadzieję na nowe y, szczegóły dobrej informacji. Chodzi o listę priorytetową rządowego programu Kolej Plus, listę, na której znalazła się y, inwestycja gorzowska, czy inwestycje gorzowskie. Y, Z czym to się wiąże dla gorzowian y, i jakie muszą być warunki spełnione, żeby doszło do realizacji y, tej inwestycji, bo wiemy, że tutaj potrzebna jest współpraca między innymi z Urzędem Marszałkowskim.
Dokładnie tak, to bardzo dobra wiadomość, która dotarła do nas przed świętami. W zeszłym tygodniu Urząd Marszałkowski zwrócił się też do wszystkich samorządów położonych na linii Gorzów-Skwierzyna-Międzychód o potwierdzenie gotowości do udziału w projekcie, który tak naprawdę od kilku lat staramy się inicjować. Zabiegamy o to, żeby znalazł się na liście, która gwarantuje finansowanie i właśnie to jest ten moment, w którym możemy liczyć na realizację projektu.
Mhm.
Chodzi o bardzo ważną inwestycję, zupełnie nowe połączenie pomiędzy Gorzowem przez Skwierzynę Międzychód do Poznania. O to zabiegały od lat samorządy położone wzdłuż tej linii, zarówno po stronie województwa lubuskiego, jak i Wielkopolski. Już w dwa tysiące dziewiętnastym roku podpisaliśmy takie porozumienie między dziewiętnastoma samorządami, a w zeszłym roku dzięki również zaangażowaniu finansowemu Gorzowa, gmin, powiatów i Urzędu Marszałkowskiego opracowane zostało takie studium prognostyczno-planistyczne, które określa założenia, główne założenia projektu.
Mhm.
Chodzi przede wszystkim o modernizację i lokację nowych peronów na odcinku linii trzysta sześćdziesiąt siedem Gorzów-Skwierzyna.
Czy Gorzów Zachód między innymi tak na wysokości osiedla Słonecznego.
Dokładnie. W ramach tego studium planistyczno-prognostycznego jest ujęty nowy właśnie przystanek na wysokości Placu Słonecznego, ale też, co bardzo ważne tutaj dla północnej części regionu, skomunikowanie na strefę ekonomiczną. To da zupełnie nowe możliwości dojazdu w krótkim czasie z pobliskich miejscowości do strefy ekonomicznej. Oczywiście bardzo ważne jest to połączenie w kontekście połączeń regionalnych pomiędzy Gorzowem a Poznaniem, bo to będzie, byłaby najkrótsza droga, tak? W, jeśli inwestycja byłaby wykonana w tych najwyższych parametrach, to w ciągu dziewięćdziesięciu pięciu minut moglibyśmy dojechać z Gorzowa do Poznania. To zwiększa potencjał.
Bez przesiadek w krzyżu albo bez różnych innych historii związanych z, właśnie z przełączaniem lokomotyw i tak dalej.
Dokładnie tak. Pytał pan redaktor o te warunki, które muszą być spełnione.
No właśnie, bo tutaj dużo zależy od Urzędu Marszałkowskiego. Mówiąc krótko, musi być współinwestowanie, rozumiem.
Urząd Marszałkowski jest liderem tego projektu.
Mhm.
Wnioskował ten projekt, podobnie jak o projekt, który już ma podpisaną umowę na południu, czyli połączenie Bieniów-Lubsko. I tutaj Urząd Marszałkowski potwierdzał również gotowość i te deklaracje wcześniejsze o możliwości zaangażowania finansowego, bo co ważne, musimy pamiętać, ten projekt wstępnie jest szacowany na ponad trzysta milionów, około trzystu trzydziestu i osiemdziesiąt pięć procent tej wartości jest gwarantowane w ramach środków rządowych, w ramach programu Kolej Plus. To są epokowe inwestycje. Jesteśmy w momencie, w którym tak naprawdę zapadają decyzje na kolejne lata, na przyszłość nie tylko Gorzowa, ale całej północnej części regionu, całego miejskiego obszaru funkcjonalnego. I tylko piętnaście procent z tej kwoty pozostaje po stronie samorządów, z czego połowę deklaruje Urząd Marszałkowski, natomiast połowa wkładu własnego, czyli siedem procent, około dwudziestu pięciu milionów, byłaby po stronie samorządów.
Mhm.
W zeszłym tygodniu
Samorządów, czyli nie tylko Gorzów, ale też gminy, rozumiem.
Dokładnie tak. Gorzowa dotyczyłaby większa część, około trzynastu milionów w rozłożeniu na lata, tak naprawdę do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku.
Mhm.
W zeszłym tygodniu, w piątek, dokładnie spotkaliśmy się z samorządami, z którymi mamy właśnie zawarte porozumienie, czyli z włodarzami Skwierzyny, Deszczna, Przytocznej, starostą międzychodzkim. Spotkaliśmy się, żeby uzgodnić wspólną odpowiedź dla Urzędu Marszałkowskiego, bo zostaliśmy zapytani o to, czy potwierdzamy gotowość. To się wiąże z zabezpieczeniem środków, tak jak powiedziałam, w następnych sześciu latach, ale wszystkie samorządy zgodnie potwierdziły taką gotowość. Widzą potencjał przede wszystkim dla rozwoju swoich samorządów, dla lepszego skomunikowania dla mieszkańców, dojazdu do pracy, do strefy ekonomicznej, ale też, co ważne, pojawiały się takie głosy właśnie nadziei na poprawę komunikacji towarowej. Gminy zauważają też taką potrzebę i ten potencjał, dlatego bardzo liczymy, że ta decyzja i ten projekt tak naprawdę odmieni tę niekorzystną pasję, passę dla Gorzowa.
Przypomnijmy datę, rok dwa tysiące dwudziesty dziewiąty. Jest realna?
Oczywiście, ponieważ pierwsze lata, pierwsze dwa lata zakładamy, to byłoby przygotowanie dokumentacji.
Koniec inwestycji.
Mamy przygotowane studium prognostyczno-planistyczne i teraz jest taki moment, w którym już są podpisywane kolejne umowy w ramach Kolei Plus. Widzimy już w kraju, że te umowy są właśnie teraz zawierane. Pierwsze zamówienia są już ogłaszane. Co ważne, projekt komplementarny do naszego projektu, czyli połączenie z Międzychodu do Szamotuł, ma już właśnie podpisaną umowę o dofinansowanie.
I realizacja tych dwóch projektów równolegle daje tak naprawdę możliwość zupełnie nowego połączenia, zupełnie nowych możliwości dla Gorzowa.
Ile zajęłaby podróż z Gorzowa do Poznania?
No tutaj gdyby, gdy mówimy o tych połączeniach takich przyspieszonych międzywojewódzkich, to około dziewięćdziesięciu pięciu minut.
Mhm.
W przypadku połączeń regionalnych z czterema przesiadkami to byłoby około stu dwudziestu minut, gdyby te najwyższe wartości były zrealizowane. Co ważne, równolegle zabiegamy o wyłączenie z dużego projektu modernizacji linii dwieście siedemdziesiąt trzy, tak zwanej Odrzanki, punktowej inwestycji dotyczącej łącznic w Kostrzynie. Też mamy na to bardzo duże szanse, żeby ten projekt w najbliższym czasie został zrealizowany i połączenie tych dwóch inwestycji daje zupełnie nowe możliwości ze skomunikowaniem właśnie Szczecina, Gorzowa, Poznania, czyli kolei trzech miast wojewódzkich.
Mhm.
To, co możemy robić jako samorząd, staramy się od, od lat konsekwentnie, sukcesywnie, wspólnie działając tutaj z Urzędem Marszałkowskim, z gminami realizować.
A trzeba nadrobić niestety wiele lat zaniedbań czy, czy braku inwestycji, mówiąc delikatnie, w tym zakresie, więc czekamy, bo to będzie nowa, nowa era. To nie będzie...
Dokładnie tak, jest wiele do zrobienia, ale mam nadzieję, że dzięki programowi Kolej Plus, dzięki rządowym środkom uda się to w najbliższych latach do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku zrealizować.
Myślę, że tą datę będą pamiętać mieszkańcy. No dobrze, miasto jest już po pierwszych naborach w ramach ciepłego mieszkania. To kolejna mm, inwestycja, tak, tak można powiedzieć.
Tak, jest to
Rozmawialiśmy, jeśli dobrze pamiętam, w grudniu, wtedy program ruszał, już było duże zainteresowanie. Teraz rozumiem, już podpisywane są pierwsze umowy.
dokładnie tak. Od pierwszego lutego rozpoczęliśmy nabór w ramach środków rządowych z programu Ciepłe Mieszkanie. Tutaj przy współpracy z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej i Delegaturą Wojewódzką opracowaliśmy odpowiednie procedury i regulaminy, bo tutaj też ważne, że byliśmy jako Gorzów jedną z pierwszych gmin, także przecieraliśmy szlak, jeśli chodzi o te nabory i wymogi, które powinny spełnić wnioski o dofinansowanie. Jesteśmy już po podpisaniu pierwszych umów. W ramach tych pierwszych umów, które w, w przed świętami podpisaliśmy, około szesnastu nieefektywnych źródeł ciepła, czyli tak zwanych kopciuchów, zostanie zlikwidowanych. Będą wymienione na piece gazowe kondensacyjne czy ogrzewanie elektryczne. Także gorzowianie korzystają z tego programu. To jest dofinansowanie na poziomie od piętnastu tysięcy do trzydziestu siedmiu i pół nawet, w zależności od dochodów, bo to są te warunki takie do spełnienia, jeśli chodzi o wymagany minimalny dochód.
I jaka pula jest do wykorzystania? Bo jest to program skierowany nie do indywidualnego odbiorcy, tylko do wspólnot, tak?
Właśnie chodzi o właścicieli lokali w budynkach wielorodzinnych, także dla indywidualnych odbiorców i tutaj to jest ważne, bo, bo tego brakowało i czekaliśmy na taki program, więc jak tylko się pojawił, to, to przystąpiliśmy do pierwszych procedur.
Mhm. O, okej.
Jest to program ciągły do dwa tysiące dwudziestego czwartego, do końca marca. Mieszkańcy mogą składać wnioski i sukcesywnie jak te wnioski wpływają, teraz też kilka mamy wniosków do oceny, w tym tygodniu zbiera się komisja oceny wniosków. Staramy się, żeby jak najszybciej te procedury wszystkie przeprowadzić, żeby mieszkańcy też jak najszybciej mogli odzyskać środki, bo program zakłada sfinansowanie pewnych działań i później można uzyskać refundację.
Mhm. A jakie trzeba spełnić warunki?
Podstawowy to, to jest właśnie ten warunek dochodowy, czyli tak, dochód nie przekraczający stu dwudziestu tysięcy rocznie.
Posiadanie kopciucha. Mhm.
Trzeba zlikwidować wszystkie przestarzałe urządzenia emitujące i wprowadzić nowe. Szczegóły znajdują się na naszej stronie internetowej, także zachęcam wszystkich. Teraz jest ten dobry czas pomiędzy okresami grzewczymi, żeby pomyśleć o takiej inwestycji.
Pani prezydent, na koniec zostawiłem sobie pytanie wiosenne. Co z tą zielenią w mieście? To jest częste pytanie mieszkańców, a propos przede wszystkim chyba centrum miasta. Wiemy o nasadzeniach drzew. Mają pojawić się pod katedrą drzewa, mają pojawić się zielone skwery. Już kolorowo zrobiło się w centrum miasta, bo te kwiaty widzimy. To też jest zakres pani obowiązków, rozumiem, nadzorowanie tej zieleni.
Dokładnie tak. Gorzów jest bardzo zielonym miastem. Staramy się oprócz pielęgnacji tego, co już mamy, też wprowadzać nową zieleń.
Mhm. Wsłuchujecie się w głosy mieszkańców, domagali się trochę więcej drzew przy katedrze.
Oczywiście i tutaj dużo głosów też podczas tak zwanych zielonych konsultacji wpłynęło. Sukcesywnie staramy się wychodzić naprzeciw tym oczekiwaniom. W tym roku, w bieżącym roku miasto planuje posadzić kolejnych ponad sto drzew w miejscach, gdzie do tej pory ich nie było, głównie właśnie w centrum, w Borowskie, w ulicy Borowskiego.
Mhm.
Ponadto uzyskaliśmy dofinansowanie, dodatkowe środki na projekt dotyczący zazielenienia miasta. Jest to bardzo ważne, szczególnie w dobie zmian klimatu. Każdy metr kwadratowy terenu czynnego biologicznie jest bardzo cenny dla miast i staramy się wykorzystać jak najlepiej te środki.
Mhm.
Już pracujemy nad takim projektem, nad dokumentacją, która pozwoli wprowadzić nowe przestrzenie zielone właśnie w ścisłym centrum, na odcinku Od ulicy Hejmanowskiej do Strzeleckiej powstaną nowe przestrzenie, gdzie oprócz traw, krzewów, tam gdzie się da, gdzie nie będzie kolizji z sieciami ziemnymi, nadziemnymi, będą również posadzone drzewa. Planujemy posadzić drzewa też na Starym Rynku. Oprócz tego sami mieszkańcy wskazują miejsca, zgłaszają też dokładnie tak.
Wskazują miejsca. Hmm. Działają także w budżecie obywatelskim, zbierają środki.
W tym roku to jest około dwudziestu projektów właśnie związanych z zielenią. W ramach tych projektów kolejnych dwieście siedemdziesiąt drzew zostanie posadzonych i czterysta, około czterystu metrów kwadratowych krzewów. Miasto również wprowadza nowe miejsca zielone w, w centrum. To będzie ponad pięćset sześćdziesiąt metrów kwadratowych nowej zieleni, tak żeby było nam wszystkim przyjemniej spacerować, przebywać w przestrzeni publicznej.
Mhm.
Oprócz tego staramy się sukcesywnie, ale też w ramach tego rozszerzenia projektu, o którym powiedziałam, w tym roku będziemy poprawiać infrastrukturę pieszą i też rowerową, bo pamiętamy o miłośnikach rowerów, też wychodzimy naprzeciw tym oczekiwaniom.
Mhm. O ścieżkach rowerowych moglibyśmy długo jeszcze rozmawiać. One są sukcesywnie tworzone przy, w trakcie remontów, prawda? Przy, przy remontach dróg, więc o tym mówimy. Jakieś nowości? Coś zaskakującego dla rowerzystów? Czy...
Przy remontach dróg to standardowo, tak jak pan redaktor zauważył, natomiast mamy przygotowanych też kilka dokumentacji programów funkcjonalno-użytkowych na kolejne odcinki czy na modernizację, na przykład przy ulicy Dekerta, Czartoryskiego, Konstytucji trzeciego maja, czy zupełnie nowa, świeża dokumentacja na ścieżkę rowerową przy jedenastego listopada.
Mhm.
I tutaj w miarę jak pojawiają się możliwości pozyskania środków zewnętrznych, składamy te dokumentacje do konkursów. Najbliższy konkurs taki w ramach Interregu. Jesteśmy już po pierwszych spotkaniach z partnerem niemieckim. Będziemy starali się właśnie tutaj zgłosić część odcinków. Kolejne planujemy w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych, bo na ten cel też mamy przewidziane środki zapisane w regionalnym programie i tutaj wspólnie też z gminami myślimy o takich brakujących odcinkach, które łączyłyby Gorzów z sąsiednimi miejscowościami.
O tym będziemy jeszcze informować. Dziękuję bardzo za dzisiejszą rozmowę. Wiceprezydent Iwona Olek gościła w studiu Radia Gorzów.
Dziękuję panu, dziękuję państwu, życzę dobrego tygodnia.
Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.